Program Jestem z UW, Maciej Kwiek, zapraszam, a dziś w programie absolwentka psychologii na Uniwersytecie Warszawskim, dziennikarka radiowa i telewizyjna Gabi Drzewiecka. Cześć.
Dzień dobry, cześć.
Dlaczego psychologia na Uniwersytecie Warszawskim?
To jest dobre pytanie. Chyba ja też nie znam dobrze odpowiedzi na nie. Wiesz co, najpierw poszłam na filologię angielską i tam byłam 2 lata i nie do końca odnalazłam się na tym kierunku. Popełniłam taki częsty błąd, jaki jest popełniany przez osoby, które znają język angielski i nie bardzo wiedzą, co ze sobą zrobić i na które studia się wybrać, więc znam angielski, to pójdę na filologię angielską. I nagle się okazuje, że to wcale nie jest takie proste i nie do końca się w tym odnajduję, więc musiałam zmienić kierunek i zastanawiałam się, co właściwie ze sobą począć. Nie przyszło mi wtedy do głowy to dziennikarstwo, chociaż też o dziennikarstwie no tam różne legendy krążą, natomiast nie przyszło mi to do głowy wtedy i stwierdziłam, że psychologia to może być fajny kierunek, ale pod kątem bardziej biznesowym, reklamowym, psychologia w, nie wiem, zarządzaniu właśnie, czy w reklamach, czy w czymś takim. Nie myślałam w ogóle o psychologii jako terapii, w ogóle nigdy nie chciałam pracować jako psycholog, tylko traktowałam te studia czysto hobbystycznie. No i dostałam się na psychologię po angielsku, na WISP tak zwany. No i skończyłam. <laughs>
No i skończyłaś, ale co ci się podobało na tych studiach? Jakie przedmioty lubiłaś?
To, co mi się podobało, właściwie wydarzyło się w pierwszych 2 latach tych studiów. Ja byłam akurat drugim rocznikiem w ogóle tym angielskim na UW. Było mnóstwo wykładowców ze Stanów, z Kanady, z Wielkiej Brytanii i oni mieli faktycznie dość inne podejście niż polscy wykładowcy. Też nie chcę tak kategoryzować, no bo nie wszyscy wiadomo, ale jako ogół mieli takie podejście, że od razu na dzień dobry nam wmawiali, że my jesteśmy super, że się dostaliśmy na te studia i generalnie to o nas świadczy ekstra i my potrafimy zdobywać góry i tak dalej. I ta taka pozytywna motywacja bardzo do mnie przemawiała i dobrze na mnie działała. I faktycznie jak się przygotowywałam do różnych rzeczy, to w głowie miałam te słowa, które bardzo mocno mnie napędzały. Ja akurat w tym temacie jestem prosta w obsłudze. Ktoś mnie motywuje negatywnie na zasadzie nie dasz sobie rady, to ja rzucam papierami i wychodzę, no bo po co mam się starać. Więc to na mnie bardzo działało. Bardzo mi się podobały zajęcia w ogóle z pisania, z publikowania. To było super. Później to no, zależało, wiesz, no, na każdym roku coś innego mnie interesowało, coś mniej. Oczywiście wszystkie rzeczy związane z logiką i tak dalej odpadały absolutnie. Byłam w tym beznadziejna i nie cierpiałam tego i nie rozumiałam. Pod koniec już miałam trochę dość tych studiów, ale też zaczęłam pracować w trakcie. No to też tak jest, że jak ktoś już pracuje w trakcie studiów i dzienne robi studia, no to też jest tak ciężko to wszystko pogodzić.
A to były studia dzienne, tak?
Dzienne, tak. To są normalnie studia dzienne, z tym, że pięcioletnie, tak.
Mhm, mhm. I pięcioletnie, tak? One trwały przez 5 lat.
Magisterskie pięcioletnie, tak.
A tytuł pracy magisterskiej pamiętasz?
O Boże, wiesz, że nie pamiętam dokładnie. Pamiętam, że w wolnym takim chyba tłumaczeniu to było wpływ tempa w muzyce na odbiór reklamy, w której ta muzyka jest prezentowana.
Ale... Aha.
Coś takiego było. Nic mi nie wyszło w tych badaniach.
Okej. Zaczęłaś pracować już na studiach, dziennikarstwo.
Tak. Tak.
Skąd taki pomysł?
Właściwie to wyszło trochę przypadkiem. Ja przez większość życia myślałam, że będę siedziała w modzie i będę się modą zajmowała. Natomiast gdzieś głęboko zawsze zakorzeniona była we mnie muzyka. No wiadomo, każdy gdzieś w jakimś stopniu interesuje się muzyką. To jest takie śmieszne, jak ktoś mówi, o, interesuje się muzyką. No tak, no każdy coś na jej temat wie. Natomiast faktycznie było tak, że ja bardzo grzebałam, szukałam, prenumerowałam różne gazety muzyczne. Jak już poznawałam jakiegoś artystę, podobała mi się jego muzyka, sprawdzałam, kim on jest, skąd jest i tak dalej, więc gdzieś tam taką Wikipedię sobie w głowie tworzyłam. Więc miałam jakąś tam sporą wiedzę na temat tego, co się dzieje, czego się słucha. No i tak sobie pomyślałam, że kurczę, fajnie by było coś kreatywnie podziałać. Ja przez 8 miesięcy pracowałam w nieruchomościach, byłam beznadziejna absolutnie. Nie nadaję się totalnie <laughs> do tej roboty, zresztą myślę, że moi koledzy też by się śmiali z tego. Natomiast stwierdziłam, że ja nie nadaję się w ogóle do takiej pracy przy biurku. Już wtedy pożegnałam marzenia o tej modzie. Stwierdziłam, dopiero kiedyś może, jak założę własny interes, to coś sobie pokombinuję, ale wykształcenia w tym kierunku mieć na pewno nie będę. I wymyśliłam, że kurczę, ta muzyka byłaby naprawdę fajna. No to jak zacząć? Ja jakoś tak żyłam w takim przeświadczeniu, że do telewizji raczej się nie dostanę takiej poważnej, no bo nie mam doświadczenia, nie byłam na żadnych stażach. Stwierdziłam, że może stacja telewizyjna muzyczna, bo to też trochę inny kaliber, innymi prawami się to rządzi.
Mhm.
I weszłam wtedy na stronę For Fun TV i to były czasy, kiedy jeszcze w ogóle wszystkie kontakty były wypisane, więc było wiadomo, kto jest dyrektorem tego, śmego, tamtego, maile, wszystko było wypisane.
I co, napisałeś maila, że chcesz pracować?
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Napisałam maila do ówczesnego dyrektora produkcji, pozdrawiam Marcina Zająca bardzo serdecznie. I napisałam, że nie mam doświadczenia telewizyjnego, ale że się szybko uczę i że bardzo chętnie pomogę na planie. Na co on mi odpisał, że w sumie to, czym bym się chciała tak naprawdę zajmować na tym planie i co bym mogła robić poza byciem jakąś tam asystentką planu i że w ogóle to oni szykują casting na prezenterkę, może chciałabym wpaść. No i tak wpadłam i zostałam.
Pracowałaś i w radiu, i w telewizji, a gdzie się lepiej czujesz?
I tu, i tu się czuję świetnie, nie wyobrażam sobie życia bez radia.
Mhm.
Radio ma w sobie niesamowitą magię i nawet jeżeli radia jako takiego radia już nie ma w moim życiu od, nie wiem, 2 miesięcy czy jakoś tak, no to stwierdziłam, że będę robiła w dobie podcastów swój podcast, więc po prostu dalej kontynuuję tę samą audycję o tej samej nazwie w ramach podcastu po prostu internetowego.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o telewizję, to jest też zupełnie inna forma, nie wiem, wyrażania siebie, to może jest zbyt górnolotne stwierdzenie, ale inne emocje tym rządzą kompletnie. Radio to już jest magia głosu, magia przekazu.
W telewizji więcej rzeczy cię rozprasza, tak?
W telewizji więcej rzeczy rozprasza, ale może, tak.
Znaczy masz na więcej możliwości spojrzenia.
Tak.
Mhm.
Poza tym, czego nie dopowiesz, to wiesz, tu się douśmiechniesz i tak dalej, a w radiu można usłyszeć ten uśmiech czasami, ale nie do końca widać, jaką ktoś ma minę. W telewizji to widać, więc to się rządzi różnymi prawami. Nie chciałabym rezygnować ani z ani jednej, ani drugiej rzeczy.
Dziennikarstwo muzyczne, a jaka muzyka właściwie cię interesuje? No bo miałaś swoją audycję w radiu wiele lat.
Tak. I to jest dokładnie to, co ja grałam. To są moje prywatne upodobania, choć do tego dorzuciłabym jeszcze trochę rocka.
I to jest... Okej. Mhm.
W stacji, w której ja pracowałam, rocka nie graliśmy, więc go tam nie było, więc teraz już trochę przyzwyczaiłam słuchaczy do innego grania.
Mhm.
Ten rock się pojawia gdzieś tam prywatnie u mnie w domu czasami. Natomiast tak, no, szeroko pojęty pop, ale pop nie sensu stricte mainstreamowy, tylko raczej taki alternatywny, czyli tak, mamy bardzo bogatą polską scenę muzyczną, która jest alternatywna i popowa, no bo wiesz, no może to są różne odmiany elektroniki, tego śmego, można to różnie nazywać.
Mhm.
Więcej elektronika, bardzo lubię czarną muzykę, hip-hop, R&B, tak, no mam dość szerokie, szerokie horyzonty i nie chciałabym rezygnować z żadnego gatunku, czyli gdybym miała wybrać jeden, to byłoby mi ciężko.
Domyślam się, że muzyką się interesujesz nadal i to jest twoja pasja, ale co jeszcze w życiu cię interesuje? Jakie masz pasje?
Kryminologia i nawet kiedyś <laughs> był nawet taki pomysł, żebym poszła na podyplomowe studia z kryminologii. Bardzo chciałam iść, nawet sobie znalazłam takie, ale stwierdziłam, że kurczę, boję się, że nie będę miała czasu i teraz sobie myślę, że trzeba było wtedy iść, bo teraz to już naprawdę nie mam czasu absolutnie na nic. Więc żałuję, że nie poszłam wtedy. Tak, po prostu dla siebie hobbystycznie lubię oglądać, czy to dokumenty o psychopatach na przykład, czy książki, czy seriale w tym klimacie robione, bardzo lubię. Bardzo długo trenowałam też kickboxing, muszę przyznać, że dawno nie byłam, ale to z braku czasu, no ja taki właśnie ze mnie sportowiec, trochę jak z koziej. Ale jak już coś ćwiczę, to lubię ten kickboxing i zwierzęta, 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 jeszcze raz zwierzęta.
Mhm. To wiem, pomagasz.
Tak, jak tylko mogę.
Mhm. Okej, ale to jest wsparcie takie finansowe, czy też udzielasz, nie wiem, charytatywnie, jeździsz do schronisk, tak?
I takie, i takie. I tak, i takie, i takie.
Tak? Mhm.
Jak mogę, to przelewam i zazwyczaj, znaczy mam przelew stały ustalony miesięcznie, ustawiony miesięcznie, natomiast jak mogę, to przelewam więcej i czasami też pod konkretne psy przelewam.
Mhm.
W zeszłym roku organizowaliśmy z moim takim ziomeczkiem, już tak użyję kolokwializmu, Adrianem Górnym współorganizowaliśmy takie wydarzenie charytatywne, które się How Good nazywało i tam to były koncerty połączone z aukcją charytatywną. Zagrał raz Mentalizm, Marysia Starosta i Rosalie. No i też mieliśmy sporo fajnych rzeczy takich do licytacji, bo i Szczęsny nam dał trykot Juventusu podpisany przez całą drużynę, w tym Ronaldo i Lewandowski. No generalnie sporo było tych fantów. I to zbieraliśmy na grupę interwencyjną Viva Interwencję i w tym roku w grudniu chcemy to powtórzyć.
Mhm. Zawsze zadaję to pytanie i tobie też zadam, czy jesteś patriotką albo czym jest dla ciebie patriotyzm?
To jest właśnie bardzo trudne pytanie, tak jak rozmawialiśmy przed programem. Ja myślę, że wspieranie po prostu polskości, już nie mówię tak stricte marketingowo, marek wszystkich i tak dalej, ale <laughs> też tak jak ty mi podpowiedziałeś, bardzo mi się to spodobało, płacenie podatków. Tak, rzeczywiście płacenie podatków jest chyba takim dość sporym patriotyzmem i to, że usilnie próbuję sporo rzeczy zrobić w Polsce, a nie gdzieś tam mnie nie ciągnie do tego, że nie wyjechałam za granicę.
Nie wyjechałaś za granicę.
Może tak, nie mówię, że to jest złe, bo chętnie bym na przykład łączyła sobie czasem pół roku tu, pół roku tu, ale też na przykład staram się bardzo mocno wspierać polskich artystów, robić jak najwięcej dla nich. To też jest patriotyzm, pewna forma patriotyzmu.
Dziś gościem programu Jestem z UW, była absolwentka psychologii na Uniwersytecie Warszawskim, dziennikarka radiowa i telewizyjna Gabi Drzewiecka.
Bardzo, bardzo ci dziękuję za zaproszenie, bardzo miło było.
To ja dziękuję.
I pozdrawiam wszystkich słuchaczy.